Halo?
Panie Pawle, dzień dobry.
Dzień dobry. Tak?
Agata, Agata Kowalczyk, odzwaniam odnośnie pana rejestracji w programie WhatsApp. Przypomina pan?
Tak, przypominam. Tak, jak najbardziej.
Zainteresował się pan dodatkowym zarobkiem za pomocą sztucznej inteligencji, tak?
<coughs> Tak, dokładnie. Mm.
Super. Tak, słucham pana.
Tak? Nie, nie, no słucham.
Niech mi pan podpowie, czy posiada pan doświadczenie na rynku inwestycyjnym, czy to są pi- takie pierwsze kroki pana?
Generalnie no troszeczkę posiadam, bo tam od, y, od was już ktoś dzwonił.
Chyba od nas?
No z WhatsApp.
Aha, aha, nie wiem, może z jakiejś innej firmy. Ja dokładnie pierwszy raz do pana zadzwoniłam.
Jacek Kwiatkowski, zna pani?
Nie wiem, kto to jest. <laughs> Pierwszy raz słyszę.
Taki debil, no cały czas go zrywało, wie pani.
Nie wiem, ja nie wiem, bo u naszej firmy takiego nie ma.
Aha, no dobrze. No to słucham panią.
Dobrze, dobrze. E, dobrze. Jak długo pan się interesuje takim tematem?
Ze dwa tygodnie będzie, proszę pani. Z tydzień temu się zarejestrowałem, ten, ten gościu, ten, ten głupek taki dzwonił. Nawet wczoraj, wie pani, dzwonił jeszcze.
Tak? Wczoraj nawet do pana dzwonił, tak?
Tak, ale jak to możliwe? Momencik, jak to możliwe? Bo on też się yy, ten przedstawiał, że, że jest z firmy WhatsApp, ze spółki WhatsApp.
Nie wiem, no na pewno on nie z naszej firmy. Ja pierwszy raz od niego słyszę.
Mhm. To, to musiał być jakiś oszust w takim razie.
Nie wiem, może jakaś inna jeszcze firma. Myślę, że na pewno taki jest.
Mhm.